Cześć, witajcie na dzisiejszym filmie. Zaprezentuję kompletny album polskich monet obiegowych 2016 i 2019. Album wydany przez wydawnictwo eHobby. A więc zaczyna się tak. Mamy tutaj opis po lewej stronie i po prawej nakłady oraz roczniki. Po kolei każda monetka 1, 2, 5, 10, 20 groszy, 50 zł, 2 zł, 5 zł. I tak po kolei leci rocznikami. <clears throat> Mamy potem drugą stronę monety zaprezentowaną oraz znowu tutaj lecą nominały i lata 2016. I tutaj mamy koniec. Oczywiście tu było niedorobienie ze strony firmy, ponieważ te otwory na monety są większe niż monety. Tutaj było przygotowane na 5 zł, ale jak wiemy, z tego rocznika 5 zł nie wyszło. Zrobię Wam jeszcze zbliżenie. No i z tyłu mamy coś takiego, że mamy tutaj podaną tabelkę, nominały wielkości emisji. I tył albumu wygląda tak. Oraz tutaj można sobie położyć na półce polskie monety obiegowe 2016-2019. Ja Wam tu w zbliżeniu pokażę rocznik 2016. Piszę tutaj na przykład 1 grosz. Stal powlekana mosiądzem i nakład 266 milionów 11 103 sztuki. I dalej mamy 10 groszy miedzionikiel, 2 zł miedzionikiel brązal, 5 zł miedzionikiel brązal. I jeszcze raz ostatnia strona albumu, nominały i wielkości emisji 2019 nie podane. Widocznie album był drukowany wcześniej niż monety zostały podane ich nakłady, czyli jeszcze w 2019 album został wydrukowany. Zakończymy sobie tą stroną albumu. Mamy tutaj 5 zł miedzionikiel brązal. Na awersie napis stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości. Teraz czekam na Wasze komentarze a propos napisu stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości na awersie monety. Czekam na komentarze ciekawe. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Trzymajcie się i do następnego. Hej!